Gdybym was zapytał, czemu w ogóle ma służyć czytanie książek, z pewnością wielu odpowiedziałoby eskapizmowi, ucieczce, bo któż z nas nie marzył o tym, by wsiąść do pociągu wcale nie byle jakiego i dostać się na przykład do Hogwartu, bądź za drzwiami swojej zwykłej szafy z Ikei znaleźć magiczne przejście do Narni. No właśnie, po to książki powstały, żebyśmy mogli uciec, uciec od samych siebie, od tego, co nas otacza. Ale skoro tak, to po co nam są książki traktujące o tematach ciężkich, patologicznych? Po co nam książki z nurtu, którego jednym z królów, jednym z głównych filarów, przynajmniej na polskiej scenie literackiej, jest Jakub Żulczyk? Trudno na to pytanie odpowiedzieć, mimo to postaram się dzisiaj odpowiedzieć na nie, ale nie w kontekście twórczości Jakuba Żulczyka, a w kontekście tej oto książki Krystiana Janika. Tu nie ma nic. Na początek kilka słów o samej historii. Otóż przenosimy się nieopodal Tarnowa, gdzie żyje rodzina Gorzałków. Nazwisko z całą pewnością nie jest przypadkowe. Większą część tej historii poznajemy z perspektywy pani Jadwigi, matki i żony. Kobiety, która popełniła niegdyś w życiu błąd, wychodząc nie za tego mężczyznę, za którego powinna, bo okazuje się, że jej mąż jest alkoholikiem, do tego jest człowiekiem agresywnym. Można byłoby pokusić się o stwierdzenie, że rodzina Gorzałków gdzieś jest stereotypem takiej pospolitej, patologicznej polskiej rodziny, w której dominuje oczywiście alkohol, brak szacunku do drugiego człowieka, przemoc domowa, no i też kult telewizora. Bo osią fabularną i takim wyznacznikiem czasu w tej książce są Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Rosji w dwa tysiące osiemnastym roku. No tutaj celem przypomnienia to były te mistrzostwa, na które my Polacy bardzo mocno liczyliśmy, zwłaszcza że nasza reprezentacja podniosła nas na duchu w poprzednim Euro i byliśmy przekonani, że tutaj zdziałamy cuda. Rzeczywistość okazała się jednak dużo mniej kolorowa. Właśnie te realia historyczno-sportowe posłużyły za tło tej opowieści, za tło całej historii pani Jadwigi, która zdaje sobie sprawę, że jej życie tak naprawdę jest pozbawione celu, pozbawione sensu, że tak naprawdę nic jej w życiu nie wychodzi. Mąż ją tłucze za byle co, pije alkohol, syn nienawidzi, bo bierze mm, wzór z męża, córka też, no jakoś może troszeczkę bliżej z matką jest, ale też nie do końca te relacje wyglądają tak, jak powinny. W zasadzie mamy do czynienia z kobietą zgnębioną, z kobietą, która nie ma nadziei na jutro, a mimo to tkwi w tej rzeczywistości, trwa, robiąc nieustannie to samo, poddając się tej samej przemocy i nie zdając sobie sprawy, że można tak naprawdę w życiu chci-, chcieć czegoś innego, że można się z tego wyrwać. I o tym właśnie jest ta historia, traktująca o tym, jak można zagubić się w tym kręgu życia, w tej szarej rzeczywistości, Zgadzając się na rzeczy, na które zgadzać się nie powinniśmy i nie potrafiąc znaleźć drogi ucieczki, bądź nie chcąc znaleźć tej drogi ucieczki, nie widząc żadnej innej perspektywy. Bo Jadwiga jest no, typową kobietą, yy, można powiedzieć, postawioną w podobnej sytuacji. No, mąż pije, no ale no, chłopy tak mają, no piją, mecze ogląda, no wiadomo, tym bardziej będzie wtedy pił, denerwuje się, no przywali, no zdarza się, no trudno. Ale z drugiej strony chłop nie jest najgorszy, bo przecież pracuje, przynosi pensję do domu. O, jest też obrotny, całkiem inteligentny, więc mogło być gorzej. No i właśnie w ten oto sposób mamy do czynienia z sytuacją patową, bo nie jest dobrze, ale mogło być gorzej, więc zostajemy przy tym, czy co jest, bo przecież mogło być gorzej. No i tak, i zadaję sobie pytanie, w zasadzie przeczytawszy tę książkę, książkę ciężką, yy, ciężką jeżeli chodzi o fabułę, bo na pewno nie ciężko napisaną, bo można powiedzieć, że mamy tutaj dość prosty język, yy, autor tutaj mocno gdzieś opiera się właśnie na tej kobiecie, prostej kobiecie, która relacjonuje te wydarzenia, też na młodych chłopakach, którzy też mają tutaj coś do powiedzenia, bo są niektóre fragmenty tekstu właśnie prowadzone z perspektywy młodszych chłopaków. I to widać w tekście, jak to jest prowadzone. Co prawda w przypadku Jadwigi wydaje mi się, że jest to celniej oddane w przypadku młodych chłopaków i tego, jak oni, że tak powiem, jakimi są narratorami swojej części historii, wydaje mi się troszeczkę tutaj było przestrzelone, ale o tym za chwilę. W każdym razie o co, o co chodzi? Chodzi mi o to, że zastanawiam się tak naprawdę, czemu ta książka ma służyć. Przeczytałem ją i myślałem, no dobrze, fajnie, opowiedział nam Krystian Janik historię, z jaką niektórzy z nas być może się zetknęli, albo niektórzy z nas słyszeli z jakiejś bezpośredniej relacji, bo niestety chyba każdy z nas przynajmniej słyszał o rodzinie podobnej do Gorzałków. Chyba każdy z nas spotkał się właśnie z problemem alkoholowym, patologią, czy właśnie kultem telewizora, kultem wydarzeń sportowych i brakiem miłości i poszanowania w związku. No niestety taka jest rzeczywistość. Stąd też moje zdziwienie, czemu to właściwie może służyć. I tutaj w sukurs mi przyszedł Kazimierz Kyrcz junior, który napisał takiego oto blerba. O ile Reymonta nazywa się piewcą wsi polskiej, o tyle Janik zasługuje na miano piewcy Polski B. Zakochacie się w tej powieści, choć jak w przypadku każdej prawdziwej miłości, czasami będzie bolało. No i właśnie, to mi dało obraz tego, co Janik chciał w tej książce przedstawić. O ile Reymont w swoich czasach przedstawiał wieś, gdzie no, prawie każdy wiedział, jak wieś wygląda, jak się sprawy mają, o tyle Janik pokazuje nam rzeczywistość, nam współczesną, część tej rzeczywistości, gdzieś ułamek jej, który też no, jest nam znajomy. Po co? Po to, żeby czegoś nas nauczyć? Niekoniecznie, ale być może po to, żeby wzbudzić emocje, po to, żeby zmusić do refleksji, nad różnymi aspektami. No i właśnie, ja będąc w swoim komfortowym położeniu, w dużo lepszej sytuacji życiowej niż bohaterowie tej książki, mogę powiedzieć, że w życiu nie pozwoliłbym sobie na takie traktowanie, na jakie zgadzała się Jadwiga. W życiu nie pozwoliłbym sobie na to, żeby utknąć w takim błędnym kole, w jakim ona utknęła i w ogóle bohaterowie tej powieści, w takiej zagrodzie, z której nie ma wyjścia, a w której dzieją się w zasadzie tylko i wyłącznie złe rzeczy. Ale ja sobie mogę mówić, co ja bym zrobił w tej sytuacji, w tym położeniu. Nie o to w tej książce chodzi, żebym ja znalazł dla siebie jakieś rozwiązania, ale o to, bym ja zrozumiał, co kieruje tymi bohaterami. I ja to doskonale rozumiem. Ta książka jest w stanie mnie przekonać samą sobą do tego, co ona tu pokazuje. Powiedziałem natomiast o tym, że z narracją bywa problem, bo o ile w przypadku Jadwigi widzę tutaj, że mam do czynienia z narracją pięćdziesięcioparoletniej kobiety, yy, która w zasadzie opisuje swoje życie, pogodzona z tym życiem, jest to prosty człowiek. O tyle mam problem, kiedy przechodzimy do narracji prowadzonej z perspektywy młodych chłopaków, którzy no, uwielbiają alkohole, też nierzadko jakieś inne, mocniejsze używki, którzy są bardzo wulgarni yy, i oglądają w zasadzie tylko filmy dla dorosłych, a ich narracja jest prowadzona w taki sposób, no powiedzmy to literacki. Wiecie, o co chodzi, że to jest takie ułagodzone, zdaje się, yy, i takie dojrzałe, podczas gdy ich dialogi, ich rozmowy wcale takie nie są i w zasadzie ich rozmowy, dialogi potwierdzają to, co widzimy na kartach powieści, a narracja troszeczkę temu zaprzecza. Rozumiem, być może chodziło o to, żeby nas to nie zniechęciło jako czytelników, ale gdzieś się to w ten sposób mija z rzeczywistością. Trochę też tutaj jest takich nawiązań do popkultury, do tekstów piosenek, do piosenkarzy i, i też do literatury, co też wydaje mi się nie do końca do tego typu postaci pasować. Z drugiej strony może chodziło autorowi o to, żeby pokazać, że tak naprawdę człowiek nie jest określony. My widzimy coś, co jest na pozór jednostronne, co na pozór jest, dajmy na to, czarne, a nie wiemy tego, co kryje się pod powierzchnią. I być może też Krystianowi Janikowi chodziło o to, żeby pokazać, że nawet takie typy stereotypowe, yy, stereotypowi dresiarze, że oni też mogą mieć jakieś wnętrze, że oni też mogą czuć coś więcej niż potrzebę nawalenia się i poderwania tej czy innej dziewczyny. Więc pod tym kątem oceniając, to jest bardzo dobry kierunek, żeby pokazać, że faktycznie każdy ma w sobie to drugie dno. Czasami bardzo, bardzo głębokie, głęboko ukryte, ale jednak. Moje wrażenia po Tu nie ma nic są takie, że faktycznie tu nie ma nic. Nie ma tu niczego, czego można byłoby się złapać. Nie ma tu żadnej cząstki nadziei i w zasadzie pogrążamy się tylko w tej beznadziei. Wiecie, ja nie chcę tutaj wchodzić w kompetencje autora i domyślać się, co też autor chciał nam opowiedzieć, ale wychodzę z założenia, że ta historia w zasadzie nie miała nam opowiedzieć nic. Ona miała nam tylko pokazać urywek tego, obok czego być może my żyjemy, urywek tego, co jest rzeczywiste, choć najchętniej upcha, upchnęłoby się to właśnie na kartach powieści, zamknęło w książce, nie pozwalając wyjść poza te okładki. Niestety rzeczywistość jest zgoła inna, co też Krystian Janik w sposób bardzo bezpośredni, bardzo brutalny przedstawia nam na łamach całej tej książki. Książki, której z jednej strony czyta się bardzo dobrze i bardzo szybko, ale z drugiej strony książki, która nieustannie odkłada się jakimś brudem na psychice, na zwojach mózgowych, na umyśle i wysysa nas doszczętnie, jak jakaś pijawka, robal, komar z tego, co w nas najlepsze. To jest książka, którą można odchorować. Zdecydowanie można ją odchorować, ale to też jest książka, która nie leczy, nie pokazuje, nie uczy, a w zasadzie tylko stwierdza pewne fakty. Fakty, na które staramy się być na ogół obojętni. Fakty, które wolelibyśmy gdzieś w swojej wizji idealnego życia pomijać. I to wydaje mi się, że jest tą siłą książki. Książki, która nie oferuje nam eskapizmu, nie oferuje nam ucieczki do pięknego świata, nie oferuje nam wspaniałych, kolorowych krain, ale tę najbrudniejszą, najpaskudniejszą, bo prawdziwą. Książki, która nie oferuje nam niczego dobrego, ale za to wywołuje emocje. I to jest moim zdaniem coś, co w książkach jest ważne, żeby ona budziła emocje, żeby tak bardzo się nie zgadzać, żeby tak bardzo nie rozumieć podejścia bohatera i jego stosunku do pewnych spraw, żeby chcieć wydrzeć mordę do tej książki: kobieto, opamiętaj się, potrząsnąć tą bohaterką, podczas gdy tak naprawdę człowiek zdaje sobie sprawę z najgorszego. Do książki można drzeć mordę, ale czy w sytuacji, gdybyśmy w życiu spotkali się z podobną rodziną, bylibyśmy w stanie zareagować? Może o to tutaj chodzi, że łatwo się wkurzać, łatwo się frustrować, ale czy stać nas na reakcję, czy stać nas realnie na to, żeby coś zmienić? Ja takie książki lubię, no nie bez powodu czytam Żulczyka, który właśnie z takich tematów słynie, a powiem wam szczerze, że Krystian Janik, wydaje mi się, obok Żulczyka mógłby stanąć bez jakiegokolwiek cienia, nie wiem, wstydu czy zażenowania, bo jest to autor, który dał nam po prostu bardzo dobrą książkę. I takie właśnie jest, Tu nie ma nic. Nie ma nic, a jednak coś jest. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat książek, które nam przedstawiają właśnie taką brudną, szarą, brzydką rzeczywistość. Czy wy lubicie takie książki? Czy lubicie sięgać na dno, taplać się w brudzie? Bo to jest właśnie taka książka. Książka będąca bagienkiem, bagienkiem dla świnek. Tyle, że nie każdy z nas jest świnką, która lubi się taplać w błocku. Ja akurat w przypadku literatury lubię. Ale dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Tymczasem książkę wam polecam, jest już dostępna w sprzedaży. Trzymajcie się ciepło. Cześć!